Witajcie widzowie, mówi Daflox Minecraft i to jest kolejny odcinek na tym kanale. I dzisiaj zagramy kolejny raz na Januszowicach. Oczywiście pamiętajcie o łapce w górze, a także subskrypcji, jeśli ktoś jest nowy. I jeszcze chciałem wam podziękować za ostatnie 9 łapek w górę. A pod poprzednim, jakby tego poprzedniego, było ich aż 23. Naprawdę bardzo się cieszę. No i w tym odcinku, no jeszcze nie w tym odcinku, ale na razie zobaczę, co się zrobiło. Trochę już w międzyczasie pozbierałem tego. Mam 25 pszenic. Jeszcze teraz sobie pozbieram jeszcze raz. Jakoś tak już nie głoduję. Mam co jeść, jak w każdym razie. Tylko nadal mam drewniane rzeczy, by się przydało coś tutaj zrobić. Craftingiem jeszcze sobie chlebki zrobię. Cyk. O, idealnie będzie 14 chlebek. Chlebków. No, chlebków. To sobie mogę dać do skrzyni. I dzisiaj mam zamiar zrobić kopalnię, żeby mieć chociaż kamień. Bo tak słabo trochę bez tego kamienia. I ona byłaby gdzieś, myślę, że gdzieś tutaj. Gdzieś na pewno, no blisko musi być, na pewno. To jest, na pewno to jest pewne. Trochę śmiesznie powiedziane, ale dobra. Myślę sobie, gdzie by to wykopać. O, myślę, że tutaj byłaby w dobrym miejscu. O. No, o kilofie zapomniałem zrobić. I trochę pokopię. O, coś tu się wydarzyło. Serwer się chyba zbagował. Może zetnę sobie te drzwi. Dziwne to, ale nieważne. Tutaj sobie jeszcze pokopię trochę. Mam ich aż 12. Także sobie zrobić. Tutaj będzie 2, 6, 8. 8 to 16 mi jest potrzebne. Jeszcze tutaj mi się wydaje, że o, wykopię i będzie akurat. 17. Też może być. O, jeszcze łopatę sobie wtedy wziął. Bo mi się przyda do ustawienia sobie podłogi tutaj. Może sobie jakoś... O, parkurem sobie zrobię. Tym byłoby tak o. To... No, już się naprawiło, dobra, <laughs> nieważne. Nie byłaby siekierka. Przecież kilof mogłem od razu wziąć, ale dobra.
To sobie schowam i sobie zetnę trochę drzewa, bo mi by się przydało. No już sporo mi się ścięło, ale zetnę to do końca. O, 23 aż mam. Jeszcze te tutaj zetnę. No. Sporo mi się tego wzięło. Ale to dobrze, bo potrzebuję na podłogę. I do innych rzeczy. Będzie cały czas otwarte może te drzwi. Później to zetnę sobie. 8. 8. Z tego 4 patyki. 2 to będzie łopata. O, jeszcze kilof. A nie, pomyliłem się. Tutaj kilof. Łopata. I jeszcze piecyk sobie zrobię. I dam go tutaj. Sobie skraftuję też trochę. 36 i robię sobie tutaj podłogę. No. Szybko to ściąłem. No jeszcze jakoś normalnie tutaj wygląda to. Jeszcze tutaj się przydało. Chociaż nie wiem, czy tutaj robić to. No. Dosyć ładnie to nawet wygląda. Ale tą farmę tutaj będę musiał zlikwidować. I albo tutaj powiększyć. No tutaj na pewno powiększyć. Ale chyba w ogóle zrezygnuję później z tą farmą, żeby ktoś mi nie wziął trochę sobie tego. Tutaj trochę pokopię. Chyba słyszę jaskinię jakąś. I wiem, jak to zrobię. Po prostu wezmę sobie kamień, to zabuduję. Tak całkowicie. No i nie starczyło. I sobie zrobię tunel. Jakby pod tym. O, węgiel. Coś mi się wydaje, że już chyba noc jest. Jeszcze pokopię trochę. A już wychodzę stąd. Nie chcę tutaj zanudzać cały czas w tej kopalni. O, ale mi się dobrze ułożyło to trochę. Nie no, źle mi się ułożyło. Zrobię sobie pochodnie, bo mi się tu przydadzą. W kopalni. F. Ten Optifine naprawdę bardzo pomocny jest dla mnie. I powinien być w standardowej wersji Minecrafta, a nie tylko, że to trzeba dodatkowo go instalować. Wykopię do końca i już idę na górę. Zrobię sobie jeszcze farmę, żeby nie mieć w domu.
Tutaj do pieca sobie tam. Zamienię sobie też drewno. Albo dobra. Stąd sobie wezmę płotki. Akacjowy płot. Szkoda, że to się tak wolno robi. O, 24. Mam nadzieję, że mi to starczy. No. To ma tutaj 9, czy to już... O, 9 obrażeń. Ale to wolna jest ta siekiera, więc mieczyk jest lepszy. 3 tutaj. 2, 3. I ziemię wezmę jeszcze. O, nie zastokowało się. Ziemię wezmę. I tutaj sobie ją podłożę jeszcze. I łopata też mi tutaj zginęła. Po tej stronie będzie, mi się wydaje, że dla roślin. A gdzieś tutaj po drugiej może będzie dla zwierząt. O, jakoś tak. Może lepsze będzie, jak nam tutaj tak u góry to. No, nie starczyło. Ale tutaj by była zagroda dla zwierząt. Taka fajna tutaj. Coś tutaj jeszcze skopię, żeby nikt sobie nie mógł tak łatwo wchodzić. O, i tutaj bym tak jeszcze. O, tutaj, tu. Wchodziłbym tędy, tędy i dotąd. Dużo zwierząt myślę, żeby tu się pomieściło. O, to muszę jeszcze zlikwidować. Ale jeszcze będę potrzebował żelaza. Myślę sobie, że teraz przydałoby się zająć dachem, bo na razie go nie ma. Więc wezmę sobie trochę drzewa. Idę porąbać jeszcze.
Myślę, że by mi się przydało tutaj dużo rozwinąć, bo na razie tak początkujący jestem. Bardzo początkujący. Bo nawet żelaza jeszcze nie mam. A inni tutaj na pewno są dobrze rozwinięci. To jakiś wioska jest? To chyba wioska wieśniaków jest. O, szkielet już się czai. Muszę sobie zrobić tarczę na te szkielety. O, nowy gracz. O, ale mnie wystraszył. Dobra, zamienię sobie teraz to. Czemu on tu za mną chodzi? Nie wiem, co to było, jakiś najazd na mnie czy co. Nieważne. 12. O, na ziemi się podsadzę. Dobra, nieważne. Teraz 3. O, pośpię sobie. Robię klasyczny domek taki. Mało drewna narąbałem. Jeszcze muszę trochę. A nie, jeszcze mam. Już myślałem, że mi się skończyło. 16.
Mógłbym od razu trochę więcej stworzyć, bo mi to... O. Mi to na dużo budowania nie starczy. Z siekierką sobie tutaj. O, zetnę. No i nie starczyło. I tutaj robię sobie takie... Dobra, nie będzie tutaj. Mi się... A, no właśnie, przyszedłem sobie skraftować to. Tarczyć. Zabuduję jeszcze tutaj. O, jeden. Ktoś mi tutaj nie wszedł? Czy mi się wyda? Chyba nie. Idę ściąć jeszcze trochę drewna. Dach jest już gotowy. Ile pościnać trochę drewna by mi się przydało. O, zombiak. No nie! Znowu. Gdzie to jest? O, tutaj. O. Te zombiaki znikają, jak kogoś zabiją, czy mi się wydaje? O, tu jest drzewo. Zobaczę kartki, czy ktoś sobie tego nie zostawi na jakąś budowlę. 30. Na dłuższą chwilę powinno wystarczyć te 30. I zamienię to. Dużo schodków. 25. Tutaj tak o. Obtoczę sobie tutaj. Już prawie zaraz skończę ten dach.
Nie, zombiak. O, może wydropnie ta łopata. A, szkoda. No nie. Chleb. Tutaj wezmę. Już skończyły mi się? O, skończyły. Wezmę te 8 i jeszcze i 4, 8, 12. Tutaj. Cyk. Cyk. I nie wiem, co tutaj dać. Tak o. I te dwa mi zostały. To nie wiem, co z tymi dwoma zrobić. Tutaj jeszcze. Zobaczę, czy będzie ładnie, jak zetnę. Nie. O, może takie coś. Mogłoby nawet dobrze wyglądać. Tu będzie schodek do wejścia i takie coś. Nawet ładne. Teraz jeszcze to zetnę. Żeby to było jak w domku. Prześpię się jeszcze. To jeszcze, no o, tutaj miałem się tym zająć. Tutaj sobie będę wychodził.
No dwa to służy. To tutaj może być. Tutaj dwa, dwa. Czyli tutaj wystarczy tylko woda. O, jeszcze sobie tu zaoram. To szybko tak jakby wystyga, nie wiem, jak to nazwać. Tu będzie jeszcze woda. A tutaj będzie takie... O. Drewno. Nie, tutaj nie. Tu będzie woda. I sobie będę tutaj ścinał. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, a także subskrypcję, jeśli jesteś nowy. No to co? Ja się z wami żegnam. Cześć!